Na targach franczyzy 15-16 marzec możecie Państwo znaleźć również stoisko franczyzowe Metrohouse i Credipass. To jest taka franczyza, taki dwupak, dwa w jednym, ponieważ zajmujemy się biurem nieruchomości i pośrednictwem finansowym. Jeśli macie Państwo ochotę zainwestować w biznes obrotu nieruchomościami, pośrednictwa finansowego, to zapraszamy na nasze stoisko. To jest taki biznes właściwie odpowiedni dla każdego wieku. Tak naprawdę im jesteśmy starsi, tym nawet wiek nam sprzyja, żeby uruchamiać biuro nieruchomości, bo zaufanie klientów idzie za nami wraz z naszym wiekiem, więc to nie jest na szczęście biznes taki, który rozkręcimy i być może za chwilę nie będziemy już odpowiedni do jego prowadzenia. Inwestycja w biuro nieruchomości nie jest wysoka, to jest zupełnie innego rzędu kapitał niż na przykład potrzebny do uruchomienia franczyzy gastronomicznej, dlatego wszystkich tych, którzy zamierzają zainwestować w nowy pomysł na biznes, ale nie posiadają tak dużego kapitału jak w marki gastronomiczne, to zapraszamy do uruchomienia biznesu usługowego, jakim jest biuro nieruchomości, połączone w naszym przypadku od razu z pośrednictwem finansowym. Ten kapitał inwestycyjny w zależności od lokalizacji wynosi między 50 a 100 tysięcy złotych, więc tak jak Państwo możecie sobie porównać z innymi konceptami franczyzowymi dostępnymi na rynku, nie jest to duża inwestycja. Ale oczywiście nie jesteśmy pozbawieni wyzwań. Na przykład nie jest to biznes odpowiedni dla inwestorów. Jeśli ktoś myśli, że wystarczy zainwestować swój kapitał, uruchomić biuro nieruchomości we franczyzie pod znanym brandem, który już jest właściwie, jak dobrze liczę, 18 lat na rynku. I tyle, i nie potrzeba tutaj własnego zaangażowania, to jest w błędzie. To jest świetny biznes, obrót nieruchomościami był, jest i będzie, także jest to bardzo stabilna franczyza, natomiast wymaga na pewno osobistego zaangażowania szefa. Ten biznes będzie rozwijał się stabilnie, jeśli szef samodzielnie najpierw nauczy się obrotu nieruchomościami, z naszą pomocą oczywiście, a następnie będzie nadzorował zespół agentów, którzy już za niego będą dokonywać transakcji obrotu nieruchomościami. Natomiast to zaangażowanie osobiste jest konieczne.